Ksiądz Adam ma jasny płomień wiary i talent do robienia rzeczy niezwykłych.
W samym środku naszej istoty jest punkt, niepokalany żadnym grzechem. Punkt nicości, należący wyłącznie do Boga.
Daj mi poznać Twoje drogi, Panie.
Wiesz, że w zeszłym roku stodołę podpalił, uciekł. Po trzech dniach go w lesie znaleźli. Boję się, że coś niedobrego dzieje się w ognisku.
Zajmę się tą sprawą. Nie zamiatamy pod dywan, jak to się powszechnie mówi.
Co dzień umieramy i rodzimy się na nowo. Nachodzi nas zwątpienie. To, co było kiedyś dla nas ważne, staje się miałkie, a to, co kochaliśmy, odrzuca nas.